Siema wszystkim, Krzysiek z tej strony. I cóż, kolejny odcinek, kolejna recenzja, czyli Syndicate Hookah. Moi drodzy, oglądajcie, a na pewno będzie bombowo. Dlatego moi drodzy, dzisiaj mamy sziszkę Syndicate Hookah. Super wyglądające opakowanie. Otwiera się tak samo jak iPhone, dlatego robimy dzisiaj unboxing. Syndicate Hookah to czyli ukraiński produkt z miejscowości Sarny. Powstał nie tak dawno, ale producent mówi, że tak naprawdę już długi czas oni produkują sziszę. Nie ukrywam, że słyszałem tylko Syndicate Tobacco, ale to nie jest to samo. Otwieramy nasze opakowanie. Pięknie to wygląda. Uważam, że pierwszym wielkim plusem to jest to, że opakowanie jest naprawdę mega marketingowo wykonane i mega pięknie wykonane przede wszystkim. Kolejna rzecz. Kiedy tylko otwieramy nasze opakowanie, mamy taką etykietę. To jest mega nieprawdopodobne, że ludzie tak się starają zrobić piękne opakowanie i żeby ludzi przyciągnąć swoim marketingiem. Patrzcie. Wszędzie jest te QR kody, fonty, czyli ich teksty i tak dalej. Fajnie to wszystko bardzo wygląda. To jest edycja Basic, czyli zwykła tak zwana rurka, palka, zwykła siszka. Tu właśnie mamy dla bezpieczeństwa taką folijkę, nie wiem jak to nazwać. Tutaj mamy właśnie naszą głowę korpusa. Zauważcie, jak producent podszedł mega jakościowo do swojego sprzętu, że nawet w danym momencie on jest pięknie zaklejony, żeby nasza blaszeczka nie wypadała. Jak to wszystko fajnie wygląda. Naprawdę mega. Odrywam tą naszą naklejkę. To jest nasza blaszka. Tu widzimy ogólnie wszędzie jest grawer. Wszędzie. Nawet na samej blaszce jest grawer i tu, gdzie są nasze kuleczki, mamy też grawery Syndicate. Mega fajnie to wygląda. Podoba mi się mega. Widzimy główną korpusową rurkę. Ona jest też cała grawerowana. Pięknie to wygląda. Syndicate Hookah. Kolejne mamy naszą rurkę, czyli ustnik, też z nierdzewki wykonany. Później kolejny, to jest rurka, która będzie zanurzeniowa, czyli do dzbana. Już od razu jest z difuzorem. I jak chcemy, możemy zrobić bez difuzora albo z difuzorem. Dzisiaj może zapalimy jednak z difuzorem, jak to wymyślił producent. Kolejna sprawa to jest nasz konektor do cybucha. Też fajnie, grubo wykonany. To jest fajna sprawa. Powiem wam tak. Ta właśnie główka korpusa ma swój konektor do węża. I ten konektor jest zrobiony na magnesie. Zobaczcie. Prosto wkładamy I on sam wchodzi. To jest piękna sprawa, fajnie wykonane. Plus do tego musicie pamiętać, że on jest wykonany właśnie w stopniu 90 stopni, tak? Czyli widzimy, że rurka będzie trochę się zaginać, dlatego fajnie byłoby na przykład kupić do tego taką sprężynkę, żeby wąż nasz się nie załamywał. Kolejna etykieta. Tu jest właśnie zrobione, pokazane, jak trzeba składać naszą sziszkę Syndicate Hookah. Myślę, że też bardzo fajna sprawa dla początkujących i tych, którzy kupują pierwszy raz tą sziszkę. Dalej, fajna, bardzo fajnie wyglądający talerzyk. Kiedy pierwszy raz ja go zobaczyłem, pomyślałem, że to jest taki bardzo podobny do Alfy talerz, bo Alfa często ma takie fajne różne wzorki. Oni fajnie też to wykonali, fajnie to wygląda. Później widzimy zwykły wąż. Jak rozumiem, że to chyba jest soft touch. Tak, soft touch wąż. Naprawdę fajnie. Do tego mamy wszystkie uszczelki do cybucha i do dzbana. I jak będę składać, będę wam teraz tłumaczył, z czego tak naprawdę słynie nasza sziszka Syndicate i czym ona jest dobra. Pierwszą rzeczą musicie pamiętać i wiedzieć, że to jest wielkim plusem. Kiedy montujemy nasz korpus z rurką zanurzeniową, tutaj się nie montuje właśnie do samej głowy korpusa. Tutaj się montują rurki we dwie. Czyli nie będzie takiego problemu, że na przykład kiedy się montuje do główki korpusa rurkę zanurzeniową, to często jest tak, że ten właśnie miejsce, gdzie się to wszystko skręca, ono często może być pod wpływem, nie wiem, temperatury, pod wpływem wilgoci, może po prostu się po czasie niszczyć. A tu takiego nie będzie, bo tak naprawdę rurka z rurką się montuje, dlatego to jest na dużo lepsze. Dlatego montujemy naszą fajeczkę. Tak właśnie to na początku wygląda. Później bierzemy nasz talerzyk, piękny, i konektor. Fajnie, bo naprawdę nawet na taką malutką pałkę i tak zwaną rurkę naprawdę dużo waży i fajnie się trzyma w ręce. Mega. Kolejny. Bierzemy naszą uszczelkę. Ok. Teraz wyjmujemy nasz wąż, soft touch. Opa. Mamy już jedną stronę, czyli konektor do głowy korpusa i do tego nasz ustnik nierdzewny. Fajna sprawa, patrzcie. Samo wchodzi, to jest mega.
Teraz zobaczymy, jak wchodzi na dzban. Proszę. Od razu wam powiem, że dzban nie jest w komplecie. W komplecie jest tylko tak naprawdę nasza sishka. Dzban musicie sobie dokupić. To jest może nie do końca fajnie rozwiązanie, ale nie ukrywam, większość sisz tak właśnie jest. Tak właśnie produkują się większość sisz, że tylko robią właśnie sam korpus. No i tutaj mamy naszą uszczelkę, którą też zamontujemy na górę już. Op. I tak całościowo wygląda nasza sishka Syndicate Hookah. Cała sishka wykonana z nierdzewki, czyli korpus mówię teraz. Jeżeli mówimy o głowie korpusu, ona jest wykonana z poliacetalu. Nierdzewka. Po pierwsze, nierdzewka u nich jest szlifowana, a później jeszcze w dodatku dostosowane pewne technologie, które jest po części ich know-how, które dodaje tej siszce koloru, takiego matowego. Do tego oni jeszcze grawerują swoje wszystkie właśnie detale w tej siszce. W dodatku połysk tej siszki w dotyku jest taki bardzo sympatyczny i bardzo przyjemny. Dodatkowo, co mówimy o talerzyku? Jest on wykonany proszkowano, czyli farbowanie proszkowane. Nie wiem też, jak popatrzyłem na ten talerzyk, nie wiem, co będzie wtedy, kiedy na przykład położymy węgielki gorące i będą tam leżały. Myślę, że coś zostanie właśnie na naszym talerzyku i to nie będzie do końca fajne i fajnie wyglądające i jakościowe. I mi się wydaje, że talerzyk po czasie po prostu będzie widoczny, że jest używany. Nasz ustnik też fajnie wygląda, bardzo mi dobre wrażenie zrobił, kiedy tylko zobaczyłem go, bo nie ukrywam, fajnie jest po prostu zwykle zrobiony, ale w dodatku fajny detal jest w tym, że końcówka jest bardzo fajna, taka stricte na usta, wiecie, o co chodzi. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. No i w dotyku bardzo fajny jest. Co do magnesu. Magnes moim zdaniem w tym kącie 90 stopni może po czasie, jeżeli nie będziecie mieli właśnie jeszcze w dodatku sprężynki, mogą być pewne problemy, że na przykład będzie przyciągać i przyssawał do was wodę, czyli powoduje się to do tego, że dym od tytoniu przychodzi tutaj i po części tam on zostaje, dlatego może trochę podsysać tej naszej wody. Kolejna rzecz, co uważam, że może być problemem. Problem tutaj może być taki, że jeżeli widzicie, że my mamy bezpośrednio rurkę i konektor i nie ma żadnej tak naprawdę metalowej blaszki pod dołem, czyli syrop nasz z naszego cybuszka może ściekać właśnie po tej rurce. Po czasie, jeżeli będziemy palić 5-6 siszek dziennie na przykład i nie będziemy na przykład myć siszki i tak dalej. Jeżeli, moi drodzy, teraz powiemy o naszych plusach tej siszki, no to nie ukrywam, przedmuchanie. Za chwilkę zobaczycie, jak przeniesiemy nasz cybuszek, jak wygląda przedmuchanie tej sziszy.
Po drugie, wykonanie. Wykonanie same jest bardzo idealnie wykonane. Na taką zwykłą pałkę i taką zwykłą rurkę ono jest naprawdę perfekcyjne. Do tego fajne grawery, czyli wszędzie ologowane, obrandowane i tak dalej. Opakowanie przede wszystkim to wielki plus. Fajna sishka. Nie uważam, że za tak wielkie pieniądze i do nas w Polsce na pewno dojdzie ona i będzie sprzedawana za też nieduże pieniądze, które będzie każdy mógł sobie kupić i na przykład wozić ze sobą nawet gdzieś tam w podróże, bo ona jest naprawdę nieduża. Myślałem, że ona będzie większa, dlatego fajna sishka. Teraz, moi drodzy, weźmy cybuszek i zapalimy, sprawdzimy, jak to wszystko się jara i tak dalej. Właśnie, postawiliśmy nasz cybuszek silikonowy. Tutaj mamy Tangier Skinny Mint i Darkside Genesis Raspberry. Zrobiliśmy to dlatego, żeby trochę zlajtować nasz tytoń i tak mocno się nie ujarać, a przy tym pokazać Wam naszą nową siszkę, właśnie Syndicate Hookah. Jak Wam wcześniej już mówiłem, to jest fajna sishka za takie średniawe pieniądze. Nie ukrywam, że nie jest to tanio, nie jest to drogo. Cena sishki jest 400 zł, 450 zł. W takich kategoriach będzie sprzedawana ta sishka. Do tego trzeba będzie, jak mówiłem, dokupić dzban. Nie ukrywam, że do 600 zł na pewno skompletujecie sobie tą siszkę. Jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć o samej średnicy. Średnica jest 14 mm. Kiedy sobie palę, ja od razu odczuwam, że ciężko z tej sishki się ciągnie. Nie ukrywam, że jeżeli porównamy siszkę Karma z Syndicate Hookah, to Karma na dużo łatwiej się ciągnie niż ta shisha, chociaż średnice są bardzo podobne. I dla takich miłośników właśnie takiego ciężkiego palenia ta sishka będzie picobello. Pokażę Wam teraz przedmuchanie. Przedmuchanie jest piękne, bardzo podobne jest do Alfa. Nie ukrywam, że ja już widziałem dużo siszek takich jak palka i tak zwana rurka. Myślałem, że ta blaszka będzie przeszkadzała w przedmuchaniu i te przedmuchanie nie będzie do końca równe, ale nie ukrywam, że zrobione to jest właśnie idealnie. Bardzo fajnie się przedmuchuje i widzicie, że za jednym razem wszystko można będzie przedmuchać. Jeżeli teraz podsumowując, mówimy o tej siszce, nie ukrywam, że na naszym rynku ona na pewno się sprawdzi. Jeżeli mówimy teraz o rosyjskim rynku, ukraińskim rynku, to nie ukrywam, że dużo, dużo firm już produkuje takie siszki palka a la rurka.
MacLeody, Tiaga i tak dalej, i nawet za mniejsze pieniądze, ale w takim designie to jeszcze tego nie było. U nas w Polsce ona się sprawdzi tylko pod tym względem, że ona jest mega designerska. Dlatego serdecznie Wam wszystkim polecam. U nas na sklepie możecie znaleźć masoshisha.pl, pamiętajcie. A co więcej mogę powiedzieć? Z Wami był Krzychu. Starałem się jak najkrócej opowiedzieć o Syndicate Hookah. Życzę Wam miłego wieczorku. Bawcie się dobrze. Ja jestem w swoim ulubionym miejscu. Masoneria Shisha Bar. Trzymajcie się. Ciao. Пока. A ja idę jarać sziszkę dalej.